Nikt nie ma żadnej wątpliwości, że przecież duża część energetyki i energetyki cieplnej w Polsce jest oparta o możliwości wytwarzania czy ciepła, czy energii w oparciu o węgiel, więc tak jest przyszłość przed górnictwem, ale przed tą jego częścią, która jest oparta o zdrowe zasady i która będzie potrafiła udowodnić w rachunku ekonomicznym, że jest w stanie się utrzymać, a dzisiaj czy tego chcemy, czy nie, do tych kosztów zaliczamy również koszty wynikające z regulacji ogólnoeuropejskich, tych związanych także z regulacjami światowymi, związanymi z polityką klimatyczną. Czy tego chcemy, czy tego nie chcemy, musimy również te różne dodatkowo nakładane koszty liczyć do ogólnego rachunku funkcjonowania górnictwa. Niektóre kopalnie mają przyszłość, więcej trzeba zainwestować, żeby mogły otwierać nowe ściany, a inne tej przyszłości nie mają i górnictwo takiej uczciwej dyskusji wymaga, bo dzisiaj już wiemy, że nikt od takiej dyskusji nie ucieknie, ponieważ w innych miejscach w Polsce ludzie pytają, czy będziemy płacić za prąd drożej czy taniej, czy w tej cenie prądu są utrzymywane nierentowne kopalnie, czy utrzymywane te, które rzeczywiście wydobywają, mając koszty, które są dobrze skalkulowane.
Górnictwo jest w bardzo trudnej sytuacji w chwili obecnej, ponieważ i na to się złożyło kilka przyczyn. Pandemia jest jedną z nich. Natomiast radzimy sobie z pandemią. No, kopalnie to są specyficzne zakłady pracy, ale wszystkie środki, jakie były możliwe do podjęcia, zostały podjęte, żeby maksymalnie zapewnić bezpieczeństwo pracowników. Jest wydobycie węgla ograniczone, ale nadal jest prowadzone. No, kopalnia nie jest takim zakładem, żeby go można było zamknąć na kilka dni. Ze względów tych górniczo-geologicznych no, trzeba ten, ten węgiel wydobywać, bo inaczej to wszystko by się, prawda, samo zlikwidowało, że tak powiem. Natomiast no, dużym problemem dla górnictwa jest nadpodaż węgla, jaka wystąpiła właśnie w związku z tą pandemią, ponieważ gospodarka się schłodziła, jest mniejsze zapotrzebowanie na energię, mniej potrzeba tego węgla do produkcji. No i tu jest problem ze zbytem. Kopalnie są, zwały przykopalniane, składy są zasypane węglem, elektrownie mają pełne zapasy też węgla i, i, to, i to jest największy problem górnictwa związany z pandemią właśnie.